Ciężko już wytrzymać bez roweru, a jak człowiek idzie, no to co chwilę leje. Tam niby niebo jakieś jaśniejsze, a tu ciemne. Niedobrze. Ale damy jakoś radę. Podpompować po dwóch tygodniach prawie przerwy. Ubyło? No ubyło. Zwykle daje o, trochę ponad dwa. Od kilku dni po prostu ciągle pada. I tak się trafiło okno pogodowe. To staram się to wykorzystać i jadę do lasu. Zobaczymy, jakie tam warunki, bo mam nadzieję, że błota wielkiego nie będzie mimo wszystko. Że jakoś się da trochę pojeździć. Godzinkę, dwie, jak parę rundek po, po ścieżkach rowerowych da się zrobić. A jak nie, no to przejadę się po prostu tak po okolicy, po asfaltach. Pogoda po prostu dziadostwo ostatnio. I prognozy też nie są najlepsze. Patrzyłem przed wyjazdem. Jest takie dwa tygodnie najbliższe, no to w zasadzie codziennie ma lać. Jeśli nawet nie cały dzień, to po prostu godzina, dwie. Mam nadzieję, że to wszystko ulegnie zmianie. O, teraz na przykład słońce wychodzi. No ale pół godziny temu też słońce było i nagle przyszła chmura i, i przelało. No nie najciekawiej to niebo wygląda. Jakieś takie ciemne, deszczowe ewidentnie. Wisi nad lasem. O, tam. Mam nadzieję, że nic z tego nie będzie. No, tu zobaczymy, jakie warunki. Ha. Troszkę błota jest. Ale tu jest najgorzej na dole zawsze.
No, na rowerze M T B pierwszy raz po najmniej dwóch tygodniach. A tutaj to chyba trzy tygodnie nie było. O, ciepło jest. A, błoto będzie. Ile stopni? piętnaście. Trzeba się będzie rozebrać na górze. Już czuję ciepło. W porównaniu do ostatnich razów tutaj. O Jezu, jakie błoto. Na szosę już nie było czasu dzisiaj. Na szosę to trzeba ze dwie trzy godziny. Najmniej. A poza tym jak ma lać, za chwilę znowu to bez sensu. Wolę do lasu się blisko przejechać. Koło. Ko-, koło zrywa tylne. Buksuje. Ale już zielono od ostatniego razu, przynajmniej miejscami, zależy jakie drzewa albo krzaki, ale różnica spora. No, las wita podjazdem, jak zwykle. Licznik trochę głupieje, jeśli chodzi o procenty, bo korony drzew przeszkadzają. Woda spłukała sporo liści stąd, bo normalnie te kamienie są pozasłaniane. Trzeba będzie się rozebrać na górze. Z kamizelki przynajmniej. No nie, dzisiaj się nie da tutaj szaleć. Trzeba po prostu się tak pojeździć dla przyjemności. A tu jest po prostu wszędzie błotko. Brudno i ślisko.
Znowu leje. Gdzie tu się schować? Nie ma żadnych liści. Może tutaj przycupnę przed tym, pod tym drzewem. No, zimno mi teraz, bo mokry. No i zrobiło się całkiem zimno. Temperatura spadła o pięć stopni gwałtownie po deszczu. To nie był duży deszcz, ale mimo wszystko zrobił swoje. Że mi teraz trochę zimno. Wolę jeździć po korzeniach niż po błocie. Spokojnie dzisiaj w lesie. Ptaki śpiewają, ale innych zwierząt nie widać. Saren nie widać. Czasami przebiegają między drzewami. Tak jedna po drugiej. Zwykle w odstępach dwóch, trzysekundowych. Ale w ciągu dnia to one się chowają raczej. Bo tu pełno ludzi, co chwilę ktoś idzie. Także nie mają lekko z ludźmi niestety.
I jeszcze z prawej, z lewej. I od tyłu. Mały wypych. Bo było to za duże. Akurat mi się segment jakiś włączył. Ja nie chcę żadnych segmentów. Nie będziemy bić żadnych czasów. Ani się przymierzać. Idź stąd, bo jeszcze komuś szprychy połamiesz. Jakaś hopa w budowie. Chyba. No, ostatnio z hopami na pieńku. Jazda dość karkołomna. Przed chwilą zostawiłem rower ale przy ścieżce i poszedłem na boczek. No i widzę, że nadjeżdża rowerzysta. On widzi rower, który stoi, przejechał i za chwilę zawraca. Mnie nie widzi. No więc ja wychodzę za drzew, a on mówi, że on ogląda zderzak. Ha. To zderzak go zaciekawił. No jest chyba taka zasada, że jak stoi rower sam, to się do niego nie podchodzi. Ciężko tu wyjechać. Pilnujmy rowerów generalnie.
Mam tu kłopot, bo za stromo, żeby kręcić na takim przełożeniu, a przerzucanie pod taką górę to nie jest dobry pomysł. Czekaj. Coś trzeba wymyśleć. To zjadę jeszcze raz. Jesteśmy na szczycie, jednym ze szczytów Lasu Tynieckiego. Bardzo malownicze miejsce z szałasem. Jak już ktoś ma dość cywilizacji, może tu wpaść, odpocząć. Całkiem rozsądne rozwiązanie może się okazać niedługo. No i pomału dzisiejszy wypad dobiega końca. Ile to zajęło? A prawie dwie godzinki takiego bujania się po lesie. Ale lepsze to niż nic. Trzymajcie się, do zobaczenia. Życzmy sobie lepszej pogody, mniej deszczu. Cześć.